Dzień dobry, witajcie kochani w poniedziałkowy poranek. Zapraszam Was do poćwiczenia razem ze mną pięciu rytuałów tybetańskich. Razem ze mną i razem z fantastyczną ekipą, która już czeka na to, żebyśmy mogli wymienić się energią, żebyśmy mogli rozruszać nasze ciała, żebyśmy mogli wprowadzić się w taki krótki stan skupienia, w krótki stan medytacji w, w ruchu, żebyśmy mogli skontaktować się ze swoim ciałem i żebyśmy mogli przeżyć kolejny dzień i kolejne dni z radością, ze szczęściem i w pełnym zdrowiu, w pełnej sprawności, będąc coraz młodszym, coraz sprawniejszym i coraz szczęśliwszym. To jest moja zachęta do tego, żebyśmy mogli wspólnie razem poćwiczyć i mam nadzieję, że Wy też to odczuwacie. Wysyłam Wam moje światełko, wysyłam Wam moją dobrą energię i czuję, że od Was ta energia również do mnie wraca. Cieszę się bardzo, że możemy razem z tej energii korzystać. Pięć rytuałów tybetańskich, czyli ćwiczenia, które właśnie po to zostały opracowane, żeby ta energia uruchamiała się w naszym ciele, żebyśmy mogli odżywiać wszystkie organy naszego ciała tą fantastyczną energią i żebyśmy mogli być zdrowi. I to jest najważniejsze, o co nam tak naprawdę w życiu chodzi, żeby można było z tego naszego ciała, które jest pojazdem wiozącym nas przez życie, korzystać jak najdłużej i jak najlepiej. Dlatego też skupiamy się tutaj na ciele, skupiamy się na oddechu, wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Trzeba więc się skupić, żeby wiedzieć, jakie te możliwości są. Jeżeli zaczynacie przygodę z rytuałami, to rozpocznijcie od trzech powtórzeń każdego z ćwiczeń i co tydzień zwiększaj, zwiększajcie sobie o dwa, żeby dojść do pełnej liczby dwudziestu jeden przez kilka tygodni. Wtedy właśnie ciało ze spokojem i powoli przyzwyczai się do tej gimnastyki. A jeżeli potrzebujecie dłużej i więcej czasu i mniej intensywnie, to jak najbardziej dopasowujcie się do swoich potrzeb i to jest najważniejsze. Przypominam jeszcze o tym, że można potańczyć. To jest również fantastyczny sposób na wyrzucenie napięć z ciała i będzie to właśnie jutro. We wtorki o godzinie dwudziestej tańczymy taniec intuicyjny online. Również Was do tego zachęcam, a informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. A tymczasem przypominam o wodzie i już przechodzimy do naszej gimnastyki. Najpierw wyrzucamy wszystko to, co negatywne z naszych myśli, żeby wprowadzić dzisiaj myśl. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Moje ruchy podążają za moim oddechem i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze jak najgłębiej. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech.
I do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już się obróci i dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę. I do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy, cztery, zamknij oczy i skup się na ciele. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę. I do trzeciego rytuału klęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, unosząc w górę klatkę piersiową, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną stronę, w drugą. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Moje ruchy podążają za moim oddechem. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha, wciągaj mięśnie kegla pod siebie. Podnieś się, popij wodę i połóż na boku do ćwiczenia dodatkowego. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana, stopa zadarta, oprzyj rękę na łokciu, drugą nogę przemieść do przodu i przysuń ją ręką do uda i pracuje prosta noga w górę i w dół. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana. Połóż się na boku, wyprostuj nogę, stopa zadarta, ręka oparta na łokciu, przyciągnij drugą stopę i zaczynamy. I rozluźnij. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski.
Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Mięśnie brzucha zaciśnięte, mocno trzymają sylwetkę. Zaciskaj pośladki, oddychaj i uśmiechaj się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i pozwól swojemu ciału przez chwilę się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i kolejno wypuszczaj napięcie z poszczególnych partii mięśni. Zacznij od stóp. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię.
I przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I poniedziałkowa gimnastyka za nami. Bardzo Wam dziękuję za to, że możemy wspólnie poćwiczyć. Dziękuję za Waszą energię. Życzę Wam pięknego dnia.